Człowieka starszego nie upominaj surowo, lecz zachęcaj jak ojca, młodszych jak braci, starsze kobiety jak matki, a młodsze jak siostry z wielką skromnością. Okazuj szacunek wdowom, tym, które są prawdziwymi wdowami. Jeśli jednak wdowa ma dzieci albo wnuki, niech najpierw one uczą się miłości rodzinnej i wdzięczności wobec rodziców. Taka postawa jest miła Bogu. Kobieta, która jest prawdziwą wdową i żyje samotnie, w Bogu pokłada nadzieję i do Niego zanosi dniem i nocą modlitwy i błagania. Ta natomiast, która oddaje się rozkoszom, umarła za życia. Nakazuj więc, aby wdowy żyły nienagannie. Jeśli ktoś nie troszczy się o swoich, zwłaszcza o domowników, ten odszedł od wiary. I gorszy jest od niewierzącego. Do wdów zalicza się jedynie taką, która ukończyła 60 lat życia i tylko raz była zamężna. Trzeba by była znana z pięknych czynów, to znaczy, że należycie wychowała swoje dzieci, odznaczała się gościnnością, obmywała nogi świętym, uciśnionym spieszyła z pomocą, chętnie podejmowała się każdego dobrego dzieła. Natomiast młodszych wdów nie przyjmuj, gdy bowiem ogarnie je namiętność, nie pamiętając o zobowiązaniu wobec Chrystusa, chcą ponownie wychodzić za mąż. Takie ściągają na siebie potępienie, gdyż odrzucają uprzednio podjęte zadanie. Równocześnie uczą się bezczynności, krążąc po domach i nie tylko są bezczynne, ale także gadatliwe i wścibskie. Rozprawiają o rzeczach niepotrzebnych. Dlatego chcę, żeby młodsze wychodziły za mąż, rodziły dzieci i prowadziły dom. Niech nie dają przeciwnikowi okazji do oszczerstw. Niestety, niektóre już zbłądziły i poszły za szatanem. Jeżeli jakaś wierząca ma u siebie wdowy, niech im pomaga, niech nie obciąża kościoła, aby mógł przychodzić z pomocą prawdziwym wdowom. Starsi, którzy dobrze przewodniczą wspólnocie, a zwłaszcza ci, którzy trudzą się przy głoszeniu słowa i nauczaniu, niech będą otaczani szczególnym szacunkiem. Mówi bowiem pismo: Nie zawiążesz pyska młodszemu wołowi, a kto pracuje, ma prawo do zapłaty. Nie przyjmuj oskarżenia przeciwko starszemu, chyba że w oparciu o zeznanie dwóch lub trzech świadków. Grzeszących upominaj wobec wszystkich, aby i pozostałych ogarnął lęk przed grzechem. Błagam Cię, wzywając na świadka Boga i Chrystusa Jezusa oraz wybranych aniołów, abyś tego przestrzegał. Nie kieruj się niczym ani uprzedzeniem, ani stronniczością. Na nikogo nie nakładaj rąk bez zastanowienia, abyś nie stał się wspólnikiem cudzych grzechów, i bądź czysty. Nie pij już samej wody, lecz używaj także trochę wina ze względu na żołądek i twe częste osłabienia. Grzechy niektórych ludzi są jawne, zanim zostanie wydany o nich sąd. U innych ujawniają się dopiero później. Tak samo dobre czyny są jawne, lecz i te niejawne nie mogą pozostać w ukryciu.